Cztery, trzy, dwa, jeden.
Można powiedzieć niełatwe, można powiedzieć trudne, jednak w przypadku tego biegu stwierdzenie, że trasa była mocarnie ciężka, nie odda w pełni warunków, jakie na niej panowały. Cześć, z tej strony Duży Fiat Vlog i dzisiaj chciałem Wam zdać relację z biegu katorżnika dwa tysiące trzynaście. O tym biegu nie powinien mówić nikt inny niż ktoś, kto go nie przebiegł. Ja go przebiegłem, więc mogę. Początek biegu, choć ja bym tego biegiem nie nazwał, gdyż ze znaczenia słowa bieg wynika, że zawodnik przebywa pewną odległość na nogach, po ziemi, miała miejsce na pomoście. Zawodnicy już po pierwszym kroku wylądowali w jeziorze i w tym miejscu tras-, trasy czas konwencjonalnego biegu według mnie się kończy, gdyż jak już mówiłem, po pierwszym kroku skończył się bieg, a rozpoczęła się nierówna walka z przyrodą i to jeszcze w jeziorze. Pierwsze kilka kilometrów trasy prowadziło na przełaj jeziora w wodzie, która sięgała co najmniej pasa. Później było już tylko gorzej. Na przemian otwarte jezioro i przełaj przez trzcinowisko. Krzaczyska, które można porównać do tych z obrazków z wojennych filmów, które opowiadają o konflikcie w Wietnamie. Kolejna część biegu wytyczona była strumykiem. Fakt, wody było co prawda mniej, ale co z tego, skoro trzeba było biec pod prąd. Gdy już wydawało się, że do tych warunków da się przyzwyczaić, okazało się, że to, co na początku wydawało się trudne, w rzeczywistości było bułką z masłem. Po pierwszym starciu z błotem w brudnym, zimnym strumyku organizatorzy zagwarantowali nam, uczestnikom, kilkaset metrów wytchnienia. Kolejna kąpiel w ciepłym i w miarę czystym jeziorze wydawała się tak komfortowa jak pluskanie w basenie na wczasach w Hurghadzie. Po relaksującej kąpieli przyszedł czas na ostateczne kilkukilometrowe starcie z bagniskiem. Trasa biegła w większości głębokim rowem, rowem melioracyjnym i w tym momencie należy wytłumaczyć prawdziwe znaczenie słowa bagno. Nie chodzi mi o takie sobie zwykłe błoto. Mówiąc o bagnie, mam na myśli smoliście czarną, lepką substancję o konsystencji budyniu, która zasysa człowieka tak, że nie może się ruszyć. Niestety konsystencja to jedyna rzecz, która miała wspólną cechę z budyniem. Budyń nie śmierdzi koszmarnie, nie jest pełen pijawek, robaków, owadów, ostrych kłód, gałęzi oraz Bóg wie czego jeszcze, czego nie było w nim widać. Końcówka trasy to tylko bieg po lesie, czołganie się pod przepustami, wspinaczka na pustostan, wojskowa ścieżka zdrowia. Po drodze z lekkością wyprzedziły mnie trzy gazele, które wybiegły pół godziny po moim biegu. Ja brałem udział w biegu V I P i dziennikarzy. Owe gazele to pierwsze trzy panie z biegu kobiet, który wystartował pół godziny po naszym biegu. Po dwóch godzinach i pięćdziesięciu ośmiu minutach dotarłem na metę. Czas średni. Najlepsze oscylowały w okolicach dwóch godzin, najgorsze w okolicach czterech, czterech i pół. Poprawię się na pewno, w przyszłym roku też wystartuję.
Niestety z tego biegu nie mam zbyt wielu obrazków, gdyż trasa była tak piekielnie trudna, że osoby, które mogły mnie nagrać, znajdowały się tylko na samym początku oraz tylko na samym końcu. Nie można było dojść suchą stopą na większą część trasy. Tam zobaczyć relację.
Poszli! Jestem z wami! Po smyku, a na podium prosimy najstarsze uczestniczki.
Poszli!
Pani Wiatr, już przeprowadziłem wywiad, ma lat. Proszę Państwa,
Już blisko! Dawaj, śmichu!
Teraz chciałem Wam opowiedzieć o tym, dlaczego nie będzie dużego Fiata. Duży Fiat, którego miałem zamiar odrestaurować, trafił w, niestety w inne ręce. Człowiek, od którego miałem go zabrać, niestety wygadał się kilka dni przed zamierzonym finałem transakcji swojej wnuczce, która nagle wielką miłością zapałała i do dziadka, i do dużych Fiatów. Rozpoczął się wielki lament, płacz i dziewczynie przypomniało się, że kiedyś, gdy była malutka, dziadek obiecał jej ten samochód, no i w związku z tym nie może go wziąć Maciek, nie mogę go wziąć ja, ale niestety musi on zostać oddany tej dziewczynie. Na koniec, jak zwykle, proszę o subskrypcję i o komentarze, a teraz szerokości, cześć.